Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak zrobić magiczne kółko, od którego zaczynamy wiele robótek szydełkowych. Jest to taki sposób rozpoczynania robótek szydełkowych, które robimy na okrągło, czyli na przykład takiego misia, gdzie robimy go na okrągło, lub na przykład takiej czapeczki. Bierzemy włóczkę i zaczynamy od nawijania ją na palce w ten sposób. Następnie wbijamy szydełko, przeciągamy tą włóczkę tutaj przez tą nitkę na palcu i robimy jeszcze jedną pętelkę. Naciągamy włóczkę i przeciągamy. I robimy na przykład 6 półsłupków. Takie magiczne kółko może składać się zarówno ze słupków, z różnej ilości półsłupków czy słupków. Tym razem robimy z 6 i to chyba najczęściej tak się zaczyna. Ok, robimy 6 półsłupków. Wbijamy się w środek. Dwie nitki te trzymamy sobie w środek i te dwie nitki będą tutaj w środku tych półsłupków. Czyli nawijamy włóczkę, przeciągamy. Mamy dwie takie pętelki tutaj i przez nie przeciągamy naszą włóczkę. I mamy pierwszy półsłupek. Kolejny robimy tak samo. Raz, naciągamy tutaj przez środek i przez te dwie, dwa. Znowu wbijamy się szydełkiem, przeciągamy i przez te dwie. To już trzeci, czwarty, piąty i szósty. Mamy 6 półsłupków. Możemy tutaj oczka policzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i szóste. I teraz musimy to zacisnąć, zanim przejdziemy do kolejnych rzędów robótki. I żeby zacisnąć to kółeczko, żeby tu nie było takiej przerwy, ciągniemy za ten koniec włóczki. Jeżeli nam ciężko się zaciska, tutaj mogło się troszkę splątać na początku, warto pociągnąć, rozluźnić tutaj troszeczkę, w ten sposób, trzymając w ten sposób tu, ciągniemy za tą włóczkę, aż się trochę poluźni i dopiero ciągniemy naszą włóczkę. Trzeba czasem troszkę mocniej. W ten sposób mamy coś takiego, żeby zamknąć nasze magiczne kółko, bo na razie jest ono półkółkiem. To robimy półsłupek kolejnego rzędu. Wbijamy się w pierwsze oczko, możemy sobie policzyć od końca, żeby nam się nie pomyliło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli to jest to nasze pierwsze oczko, tak? Wbijamy się pod te dwie nitki oczka, pod przednią i tylnią Dokładnie się wbijamy i przeciągamy włóczkę i robimy półsłupek po prostu. I w ten sposób mamy to tak zwane magiczne kółeczko, od którego możemy zacząć wiele robótek robionych na okrągło. Tak jak główkę misia, czapeczkę.